Trudniej się pozbierać niż rozsypać. Staram się codziennie trochę zapominać. Boję się, że zmięknę, jeśli spojrzysz tak jak wcześniej. Ćwiczę już na taki wariant od miesięcy mięśnie. A ty jak? Jak ci się teraz podoba twój świat? Znów jest soczysty i cię bierze do tańca. Mój ma kontuzję i się w bólach wzrasta. A ty jak? Naprawdę życzę, żebyś dobrze się miał. Zdobywaj szczyty i już bądź tym najlepszym. I tylko czasem proszę chociaż zatęsknij. A ty jak? Kiedy coś poszło aż tak bardzo nie tak, że teraz mijam cię dwie ulice dalej, żeby nie łudzić się, że da się ocalić jeszcze nas.
Jedynka. Polskie Radio. Reklama.
Wielka wyprzedaż w Media Expert, a do tego na produkty objęte promocją 30 rat 0% i kod rabatowy o wartości 2 rat na kolejne zakupy. RSO 0%. Więcej w sklepach i na mediaexpert.pl.
Magda, wszystko w porządku?
Przepraszam, migrena.
Mam jakieś tabletki przeciwbólowe.
Co ty wiesz o migrenie? Lepiej weź Dezamigren. To specjalistyczny lek. Dezamigren już po 30 minutach przerywa atak migreny i łagodzi nadwrażliwość na światło i dźwięk.
Tabletki powlekane 12,5 mg almotryptanu jabłczanu. Doraźne leczenie bólu głowy u pacjentów z rozpoznaną migreną. Aflofarm. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dezamigren. Konkretnie na migrenę.
3, 2, 1.
Ruszamy w kosmos. Na pikniku radiowej Jedynki możesz poczuć się jak astronauta i wejść na pokład stacji kosmicznej, ruszyć wirtualnym pojazdem w galaktyczny labirynt regałów Archiwum Polskiego Radia, odkrywać tajemnice wszechświata w zagadkowym pokoju, a po południu zejść na ziemię i zabawić się na potańcówce, a na finał dać się olśnić gwiazdom na koncercie. Ale kosmos! Lato z Radiem i Telewizją Polską na superauto.pl Stadionie Śląskim już w najbliższą sobotę. Wstęp wolny.
Partnerem trasy Lata z Radiem i Telewizją Polską jest województwo śląskie i Superauto Stadion Śląski.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować. Najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Suplement diety Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes. Potas wspomaga w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia krwi. Wyciąg z głogów wspomaga prawidłową pracę serca i krążenie krwi. Aflofarm.
Już dziś mięso mielone z łopatki wieprzowej rzeźnik 500 gramów z kuponem Lidl Plus. Jedno opakowanie plus jedno gratis. Szczegóły w aplikacji Lidl Plus. A Coca-Cola, Sprite lub Fanta 6,99 za dwulitrową butelkę przy zakupie dwóch sztuka.
Reklama.
Ogłoszenie społeczne.
Przyszła nagle, odbierając mi to, co najcenniejsze. Chęci do życia, energię do działania. Ale przecież ja jeszcze nie umarłam. Samotność jest jak choroba. Co trzecia osoba po 75 roku życia mieszka sama. To właśnie one najbardziej potrzebują naszej bliskości i wsparcia. Wesprzyj kluby, które prowadzi Polski Czerwony Krzyż i pomóż seniorom odnaleźć radość życia na nowo. Jeszcze tu jestem. PL.
Ogłoszenie społeczne.
Radio kierowców.
Patryk Bedliński, zapraszam. Autostrada A4 nie gwarantuje płynnej jazdy w okolicach Krakowa. W kierunku Katowic kierowcy zwalniają od Łagiewnik do Tyńca. W okolicach Bielan Wrocławskich też ruch jest spowolniony. To w kierunku Legnicy. A poprawiło się między węzłami Kostomłoty i Kąty Wrocławskie, gdzie wcześniej awarii uległo auto osobowe. Na S6 spory ruch i korek między Rusocinem na węzłem Gdańsk Południe, potem także za węzeł Kowale. Zator utrzymuje się na jezdni do Gdyni. Na S2 pod Warszawą korek od Wilanowa po lotnisko. Zator tworzy się w kierunku zachodnim. Na S8 sporo pojazdów w stolicy, korek w kierunku zachodnim między Głębocką a Wisłostradą. A propos S8, problemy i utrudnienia możemy napotkać na trasie od Polichna do Studzianek. Tam w najbliższym czasie mają trwać prace drogowców. Chodzi o fragment szerzej patrząc między Tomaszowem Mazowieckim a Piotrkowem Trybunalskim. W trakcie prac ruch w obie strony będzie odbywał się po jednej jezdni. Roboty i związane z nimi utrudnienia mają trwać do drugiej połowy października.
Gruntowny remont ma przejść najstarszy, tak zwany eksperymentalny fragment S8, wybudowany 23 lata temu. Wówczas celem budowy było sprawdzenie, jak technologia betonu cementowego sprawdzi się w warunkach pogodowych, które panują w naszym kraju. Była S8, to jeszcze S11, zachodnia obwodnica Poznania i spory ruch, który panuje w obie strony między zjazdem na Tarnowo Podgórne a zjazdem na wysokości autostrady A2. No i okolice Poznania to też S5 oraz dojazd do autostrady A2 od strony Gniezna. Za Kleszczewem cały czas tworzy się wyraźny korek. A na wieści od Państwa czekamy pod numerem 22 513 11 11.
Tu program pierwszy Polskiego Radia. Minęła 9:00.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Це Польське радіо. Ви слухаєте передачу «Літо з радіо».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
Zacznę tradycyjnie, jak to w poniedziałek, od podziękowania. Dziękuję Państwu pięknie za Elbląg. Fantastyczne spotkanie, fantastyczna impreza. Idziemy za ciosem, bo my się dopiero rozkręcamy. Za nami Elbląg i Zakopane to te pierwsze dwa koncerty lata z radiem i telewizją polską, a przed nami teraz będziemy na Śląsku i tak całe wakacje aż do końca sierpnia. Zapraszam bardzo gorąco. Dziś w naszym programie Pectus i Kombi. Porozmawiamy sobie o nadchodzącej imprezie też i poplotkujemy troszkę. Dzisiaj oczywiście troszkę o francuskiej kuchni. Dlaczego? Chyba nie muszę Państwu tłumaczyć. Proszę zerknąć na kalendarz Zdzierak i na kartkę w kalendarzu. Skojarzenia Radioturniej 100 na 100 jak zawsze, choć w Radioturnieju mamy kolejny tygodniowy finał. I uwaga, panie Antoni, No właśnie, to jest dowód na to, że czasami warto czytać regulaminy. Lato z radiem. Tu wszystko może się zdarzyć. Masa przesyłek, które znalazłem dzisiaj rano na moim biurku. Będę rozpakowywał. Roman Czejarek, zapraszam. Zapraszam do jedynki i na nasze aktualności, bo dużo się dzieje. Maria Furdyna.
Kilkanaście dni na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i przeprowadzonych szereg eksperymentów. Sławosz Uznański-Wiśniewski jutro wróci na Ziemię.
Mam nadzieję, że misja przyniosła dużo dobrego Polsce.
Polska znów w strefie burz i intensywnych opadów deszczu. Po południu grzmieć i padać będzie niemal w całym kraju. Po historycznym sukcesie w Wimbledonie jest awans w światowym rankingu tenisistek. Iga Świątek jest na trzecim miejscu. Koniec kosmicznej misji Polaka. Sławosz Uznański-Wiśniewski żegna się z Międzynarodową Stacją Kosmiczną. Odłączenie kapsuły Dragon planowane jest za 4 godziny. Powrót na Ziemię jutro.
Podczas symbolicznego pożegnania czteroosobowej załogi polski astronauta Sławosz Uznański-Wiśniewski podkreślił:
Mam nadzieję, że również misja przyniosła dużo dobrego Polsce, kosmosowi, nauce polskiej i również polskiej technologii.
Proces powrotu kapsuły Dragon na Ziemię jest bardzo skomplikowany i niebezpieczny. Potrwa około 20 godzin. W pewnym momencie osłona termiczna kapsuły osiągnie temperaturę 2000 stopni Celsjusza. Na 6 minut załogą zostanie również utracona łączność. Lądowanie odbędzie się w wodach Pacyfiku u wybrzeży Kalifornii. Z Miami dla Polskiego Radia, Jan Pachlowski.
Nad Polskę znów nadciągają burze z intensywnymi opadami deszczu, silnym wiatrem i możliwym gradem. Alerty pierwszego stopnia obowiązują niemal w całym kraju, bez ostrzeżeń tylko w południowo-zachodniej Polsce. Miejscami może spaść do 50 litrów wody na metr kwadratowy, a porywy wiatru mogą sięgać 80 km na godzinę. Wczoraj burze przeszły nad Podkarpaciem i Małopolską. W Brzesku uszkodzony został dach kościoła świętego Jakuba. Ewakuowano blisko 500 osób uczestniczących w nabożeństwie. Na Podkarpaciu strażacy byli wzywani 270 razy.
Nasze działania polegały głównie na usuwaniu połamanych konarów, gałęzi i drzew leżących na jezdniach, chodnikach, posesjach, liniach energetycznych. Wypompowywaliśmy wodę z zalanych posesji, udrożnialiśmy przepusty drogowe. Najwięcej interwencji odnotowaliśmy w powiatach ropczycko-sędziszowskim, rzeszowskim, strzyżowskim i dębickim. Na szczęście nikomu nic się nie stało.
Mówił rzecznik podkarpackich strażaków Marcin Betleja. Na Podkarpaciu bez prądu pozostaje około 300 odbiorców. Rząd po rekonstrukcji ma działać sprawniej, tak mówił w sygnałach dnia Miłosz Motyka, wiceminister klimatu i środowiska z PSL-u. Szczegóły ma przedstawić w przyszłym tygodniu premier Donald Tusk. Polityk PSL-u potwierdził, że część resortów będzie połączona.
Część resortów będzie pewnie łączyła też różne kwestie, jak na przykład kwestie gospodarcze. Poza liczbą ministrów, poza kwestiami personalnymi, przede wszystkim dla nas niezwykle istotne jest to, żeby też ta struktura była inaczej może trochę ułożona, żeby te jednostki decyzyjne też były sprawniejsze.
Liczebność rządu ma być zmniejszona o 20-30%. Taką zapowiedź złożył w Jedynce poseł Koalicji Obywatelskiej Konrad Frysztak.
To są aktualności Jedynki.
Po historycznym sukcesie Igi Świątek w Wimbledonie jest awans Polki na trzecie miejsce w najnowszym zestawieniu światowego rankingu tenisistek. W sobotę po raz pierwszy w karierze Iga Świątek wygrała turniej wielkoszlemowy na kortach trawiastych w Londynie. W finale w niespełna godzinę pokonała Amerykankę Amandę Anisimową bez straty ani jednego gema. Redaktor naczelny Tenis Magazynu Maciej Łosiak mówił w Polskim Radiu 24, że zwycięstwo w Wimbledonie ma wyjątkowe znaczenie.
To nie jest tylko turniej tenisowy, to jest instytucja. Zwycięstwo w Wimbledonie, świątyni tenisa jest czymś super prestiżowym. To, co Iga podkreśla, że można być liderką rankingu światowego, ale zwycięstwo na Wimbledonie zostaje do końca życia.
To nie jedyny polski sukces w tegorocznym Wimbledonie. Alan Ważny, 18-latek z Rzeszowa, wygrał juniorski turniej w grze podwójnej. Na koniec Wilno. Po ulicach litewskiej stolicy będą jeździły polskie trolejbusy. Wilno kupi ponad 70 pojazdów spod poznańskiej firmy. Wartość zamówienia to ponad 56 milionów euro.
Pierwsze trolejbusy z Polski mają dotrzeć do Wilna jesienią przyszłego roku. Ma to być druga faza modernizacji wileńskiego taboru, gdyż obecnie po drogach litewskiej stolicy porusza się jeszcze wiele pojazdów wyprodukowanych ponad 30 lat temu. Władze miasta zapowiadają, że dzięki temu zakupowi możliwe będzie całkowite zastąpienie starych maszyn, a także uruchomienie 7 nowych linii i zwiększenie częstotliwości kursów na ponad 40 trasach. Kamil Zalewski, Polskie Radio, Wilno.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Pogoda.
A to ciekawa sprawa, bo to się rzadko zdarza. Najcieplej w tej chwili gdzie? W Warszawie 21 stopni pokazują termometry i ta temperatura będzie w stolicy rosła, ale nie tylko w stolicy. Najchłodniej w tym momencie w stacjach pomiarowych w Kłodzku i dookoła Kłodzka. Pierwsza połowa dnia dość pogodna, szczególnie w centrum i na południu Polski, ale z upływem godzin na niebie będzie coraz więcej chmur, a razem z nimi pojawi się i deszcz, i mogą objawić się burze. Miejscami także może spaść grad. Na termometrach maksymalnie w tym najcieplejszym momencie 20 nad samym morzem, tradycyjnie jak to polskie morze tam najchłodniej, 25 na Mazurach i na Podlasiu, 29 w Małopolsce i na Podkarpaciu. Wiatr słaby lub umiarkowany okresami porwisty, ciśnienie rośnie, w tej chwili wynosi 1001 hektopaskali, ale powinno szybko pójść do góry.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Klimat.
Informacje związane z klimatem na dziś są dobre. 1/3 prądu pochodzi z odnawialnych źródeł energii. Sieć pracuje bardzo stabilnie, tak powinno być bez problemów do końca dnia. Jakość powietrza prawie w całym kraju dobra i bardzo dobra. Umiarkowana tylko na stacji w Przasnyszu. Ciekawe, co tam się dzieje. I w kilku miejscach województwa kujawsko-pomorskiego, ale to nie są duże przekroczenia. Wyraźnie poprawiła się sytuacja w lasach, bo popadało i niech pada nawet więcej. Las się cieszy. Zagrożenie pożarowe określane jest jako małe.
Wiadomości w językach obcych znajdą Państwo na stronach Polskiego Radia dla Zagranicy.
English language news can be found on polskieradio.pl/en.
Ten, kto nigdy nie dorośnie, tak się tu martwili o mnie. Pełny plecak, pusty portfel, nie ma nic na horyzoncie. Ciągle pod tym szarym blokiem, ręce w dziurawych kieszeniach. Łatwo było snuć opowieść o tym, że się nic nie zmienia. Daję słowo, wszystko było po coś, to co traci kolor zamienimy w złoto. Reszta jest historią. Wszystko było po coś, to co traci kolor zamienimy w złoto, złoto. Świat się jednak bez nas kręci, a nie chcieliśmy w to wierzyć. Nad głowami szklany sufit, ktoś go musiał w końcu przebić. Szklanki do połowy puste wychylaliśmy przy stołach. Ciągle w gabinecie luster, aż wybuchliśmy od środka. Daję słowo, wszystko było po coś, to co traci kolor zamienimy w złoto. Reszta jest historią. Wszystko było po coś, To, co traci kolor, zamienimy w złoto, złoto.
Złoto. Mrozu rozpoczął nasze dzisiejsze spotkanie, tak samo jak ja zacznę od otwierania przesyłek, bo jest ich tyle, że nie zdążę tradycyjnie, zaczynając dopiero po 10. Program pierwszy Polskiego Radia, Aleja Niepodległości 77/85 00977 Warszawa. I proszę dopisać na kopercie Lato z Radiem. Jak są duże koperty, to się od razu domyślam, co jest w środku. Jak dziecięcy krój pisma, to też się domyślam, co będzie w środku. Wiewiórki są przygotowane. One aż się wiercą, żeby do Państwa powędrować i mamy ich zdecydowanie więcej w tym roku niż w minionych latach, więc cieszmy się i korzystajmy z tych wiewiórek. W radioturnieju w 100 na 100 i w skojarzeniach, nie, w skojarzeniach są inne nagrody większe, ale w radioturnieju w 100 na 100 też te wiewiórki będą. I będę dziś Państwa pytał też o Francję, bo wiadomo, jest święto. A jakie z Francją macie skojarzenia? Zapraszam, zaczynamy Lato z Radiem. Program pierwszy Polskiego Radia od 9 do 12, od poniedziałku do soboty Lato z Radiem, ale tak naprawdę zostańcie Państwo z nami przez całą dobę, bo warto.
Jedynka. Polskie Radio.
A skoro już sięgamy do naszego muzycznego archiwum również, to teraz troszkę zapomniany zespół Army of Lovers i wielki przebój z początku lat 90. Saint-Tropez, plaża. Dzisiaj termometry mają wskazać tam w południe 32 stopnie. A to taka plaża dla bogatych, ale pomarzyć można. Albo wygrać w naszym konkursie, bo przecież rozdajemy wycieczki również.
We drink tea for two. The sky is blue and I love you. It's in your eyes, you love me too.